Siemaneczko, ja jestem Janosman i witam was w następnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam, jak gram Leonem na prawie ośmiuset pucharkach, ponieważ e, chciałbym, żebyście wiedzieli, jak gram. Może kogoś to zaciekawi i jakby kogoś jeszcze to ciekawiło, to jestem e, dokładnie jak na ten moment czwarty w Polsce na Leonie, więc bardzo ładnie, siedemset osiemdziesiąt pucharków i zobaczmy, który na świecie. sto sześćdziesiąty drugi jestem na świecie. To całkiem ładnie. No, e, naprawdę fajnie, bardzo się cieszę. No dobra, no to e, lecimy już ogólnie do gierek. Kurczę, no Top Global to ja jeszcze nigdy wcześniej nie miałem, więc mega się naprawdę cieszę. I dobra, ogólnie to dzisiaj najpierw zagramy dwie gry na solo, później dwie gry na duo, może coś takiego. W ogóle wyszły dzisiaj nowe Star Powery, na przykład do Leona i no troszkę się mi nie przyfarciło, bo nie jest on za... Y, właśnie złoto, tylko za gemy. A no nie chce mi się wydawać tylu gemów, zresztą nawet tyle nie mam, nie chce mi się kupować. Więc mam, zresztą i tak myślę, że tamten Star Power jest trochę gorszy. W ogóle mógłbym zagrać Gem Graba. I może sobie spróbuję zagrać jedną grę. Może wygram, może nie, zobaczymy. Mam nadzieję, że wygram oczywiście, ponieważ no, na takich pucharkach no, przegrywać jest słabo oczywiście, na każdych zresztą. No, mam nadzieję, że uda się tutaj wygrać, bo przydałoby się. Shelly i Poco, więc bardzo fajny tutaj team moim zdaniem. Tylko żeby ta Shelly tam może grała, nie? To chyba Polak, bo Szymek. Dobra, Poco ma tam Star Powera, Kruk w ogóle nie ma Star Powera i nie chcę, co tutaj wyszedłem. Ale no kurczę, czemu nasza Shelly awczy? No ej! Serio Shelly? Na takich pucharkach awczyć? No to troszkę, troszkę rzadko spotykane. Ej, no o co chodzi? Dobra, już gra. Co ona robi? Co ona robi? Dobra. Ciekawe, czy jest w ogóle jakaś szansa jeszcze, żeby tą grę wygrać, ponieważ, no wiadomo, przydałoby się, a będzie dość trudno. Tutaj się muszę odrodzić trochę, bo mam mało H P bardzo. Ta Shelly tam chyba ginie. No właśnie. Nie wiem, co ona tam robi. Trochę jej nie idzie. Trochę jej ewidentnie tutaj nie idzie. No, Star Power chyba ten Poco w ogóle ma. Dobra, ten kruk niepotrzebnie podjechał, bo w tym momencie wygrywamy osiem do jednego. Nasz Poco ma mega mało H P. Wow. Kurczę, no ja nie chcę tego Spike'a podjeżdżać, bo boję się, że mnie zabije. Zabiłem w ogóle tutaj kruka, więc jak o to chodzi, bardzo fajnie, to bardzo fajnie. Tego e, Poco trzeba zabić, bo on mi tutaj zabija kolegę. No nie, najgorzej, zabili jeszcze mnie. No Shelly, proszę, no nie. Dawaj Shelly, no. Ja nie mogę, ale uciekł. Jaki typ. No nie wierzę w to wręcz, no. Naprawdę. Co ta Shelly zrobi? I czemu ona nie dała wtedy ulta? No i, i takie są właśnie randomy w tej grze, no.
No właśnie takie są randomy w tej grze. Hmm, najgorsze co może być. Dobra, nie gram na pewno z tą Shelly jeszcze raz. Spróbujmy może zagrać jeszcze raz. Może tym razem się uda wygrać. Jednak jakieś inaczej trochę tutaj pogramy. Kurczę, no bardzo słabo, bardzo słabo. Ale dobra, na spokojnie, jest jeszcze dość wcześnie, bo dokładnie jedenasta dziesięć, a więc mam jeszcze trochę dzisiaj czasu. E, jak coś to się odrobi. No choć szkoda, żebym na odcinku tracił w ogóle znów ten sam Poco, spoko jak dla mnie. I inna Shelly, która tym razem nie awczy od razu, więc chyba spoko, naprawdę bardzo fajnie. Tam Shelly w ogóle zabiła gościa i nie wiem kto tam jeszcze. I dwa zero jak na razie dla nas. Nie wiem, no. Nie wiem, czy się uda tą grę wygrać, czy nie, zobaczymy. Rosa tutaj podjechała. No i tak średnio, że tutaj podjechała ta Rosa. O nie, nie zabijaj mnie, Rosa. Proszę. W ogóle tutaj są rywale u nas, nie wiem czemu. No chyba nowy Star Power ten Poco. Tak coś mi się wydaje. Dobra, nie wiem. Są tu w ogóle u nas? Nie, nie są. Wyszli już. Wow, w ogóle tutaj Shelly porobiła. O nie, Rosa, najgorzej. Aj, dawajcie ich, dawajcie ich. Tylko żeby nam jeszcze tej Shelly nie zabili. No ta głupia Rosa. Na, ciągle tutaj skacze. W ogóle Shelly ma plaster, więc bardzo fajnie. Nie wiem, czemu tutaj z auto strzelam, no ale nie, no Shelly, masz za dużo par-, za dużo gemów, żeby tak robić. Jeszcze ja zginę. Kurde, niepotrzebnie Shelly tam podjechała. Nie za bardzo wiem, co ja mogę zrobić, żeby tutaj pomóc mojemu teamu. Może zabiję tego e, gościa, bo no to dobry pomysł chyba. O, no i chyba mamy odliczanie, tak. Moi drodzy, mamy odliczanie, bardzo fajnie wyszło. Teraz pytanie tylko, co zrobić. Kampić się tu, czy jak? Ta Rosa. Shelly, nie, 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 Shelly, nie rób tego, Shelly, nie rób tego. Dobrze, żyjemy, żyjemy, dobrze. Plaster Shelly, plaster Shelly tutaj mega duża pomoc. I wygraliśmy. dwanaście do dwóch. Bardzo ładna gierka tym razem wyszła. Tutaj fajnie Dawid grał. No i co? Mm, możemy chyba lecieć już do jakiegoś solo czy duo. Spróbujmy zagrać jedną grę na solo, choć nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Już kilka gier na solo dzisiaj zagrałem, ale tak ze trzy może. I nawet nie szło mi jakoś źle, no. Tak, tak nie wiem, no. Tak średnio. Nie miałem lepszego miejsca niż chyba trzecie. Raz miałem trzecie chyba. A więc nie tak źle, raz jakieś mega słabe. Od razu mnie zabił ból. A później... I, a tak to nie pamiętam. Ale ogólnie nie, nie szło mi jakoś najlepiej. Ale nawet, nawet. Zobaczymy, jak pójdzie ta gierka, bo wiadomo, nie chciałbym tutaj, żeby była słaba, ale no nie, no naprawdę. Dwa Dynamike'i tam, tak trochę średnio. Chyba będę musiał się z kimś teamować, no bo tak to będzie naprawdę trudno.
Tutaj coś zrobić. W ogóle bot. Nie, naprawdę idziesz do mnie, bocie głupi. Nie idź do mnie, bocie. Czemu on do mnie poszedł? Dobra, już, już go zgubiłem. Że tak to ujmę. Fajnie, bardzo fajnie, bo no nie chcę się teraz bić z botem na jednym Power Cubesie, ponieważ no to nie jest zbyt dobry pomysł. Zbyt dobry przepis na wygraną. No dobra, osiem osób. Jeszcze trzy zginą i nie będzie tak źle. No bo będzie już tam plus jeden, chyba, a zresztą nie wiem, prawie osiemset pucharków mam na tym Leonie, więc nie jestem pewien, ale chyba będzie wtedy plus jeden. Yy, ale no na pewno nie będzie minusa, myślę, za piąte. Może na ponad osiemset. Jak na razie wyszliśmy na zero, ale no naprawdę szkoda, że ten Star Power nie jest za golda, bo nawet miałem w planach go kupić właśnie specjalnie na odcinku i w ogóle. A więc no szkoda bardzo. No nie, i ten bot jeszcze do mnie idzie. Głupi Spike. Dałeś mi bota. A ja ci go dam, o. No i co teraz? W ogóle tamte Dynamike'i. No nie, ile tu w ogóle jest Shelly? Mega dużo jest tu Shelly. Chyba najwięcej jest właśnie Shelly na tej mapce. No, czy to dobrze, czy źle, no to nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ale ją tam, a mocno biłem, tylko że niestety mam plaster, ale ja mam za to niewidkę i jej ucieknę. Wiecie co? Ja podjeżdżam tych Dynamike'ów, bo myślę, że to jest najlepszy, najlepsze, co mogę w tym momencie zrobić. Dobra, cztery! Cztery osoby już tylko zostały. Ja nawet mógłbym to wygrać tak naprawdę. Ale one pewnie mają plastry i w ogóle i mnie na spokojnie porobią. W ogóle dobra, zgubiłem bota i tam jakby się biły te Shelly na przykład. Dobra, stałem jeden na jeden. Czy to będzie wygrana? To chyba będzie wygrana. A, niewidka, niewidka. Jest, wygraliśmy! Co się stało? Umarła w strefie! Umarła w burzy, to znaczy no. Wow, co się stało w tym mom- momencie? Ale fart! Mój pierwszy win yy, dzisiaj na solo. Wow! Naprawdę fartownie tutaj na odcinku wyszło. Dobra, lecimy tutaj. Duo jeszcze jakieś zagramy. Czy z randomem? Mogę spróbować. Mam nadzieję, że ten random będzie cokolwiek ogarniał. Ciekawe, ile ten odcinek już trwa. No, prawie dziewięć minut. Czyli może być, ale jeszcze chwilka tam. Myślę, że nie zaszkodzi. Ale ładnie się udało wygrać na solo. Fajnie, fajnie. Nie spodziewałem się, że się uda. Tak dosyć... Dobrze, że podjechałem tych Dynamike'ów. To mi dało tak naprawdę chyba tego wina. I tutaj mamy Brocka. Jak dobrze zagra, to oczywiście spoko, jak nie, no to wiadomo. Średnio w ogóle, czy on ma Star Powera? Nawet nie jestem pewien. Tak, i wydaje mi się, że to są te cztery rakiety. Bo tak szybko strzelił czterema rakie- y, rakietami na początku. Albo mi się po prostu wydawało. Ale nie, bo zresztą jak on strzela, to nie ma tego ognia, więc to na pewno jest nowy Star Power. Ciekawe, ciekawe, że ma tego nowego Star Powera. On chyba wyszedł tydzień temu, jeśli się nie mylę. No dobra, w ogóle... No mają tam bota, nie wiem, ja nie chciałbym, żeby ten Dynamike mnie zabił. Więc może ucieknę na dół, niech tam mój teammate jak coś się E, tam trochę z nimi pobiję. Ja tam wolę na razie się tutaj na spokojnie na dole przekampić. No nie chcę też szybko umrzeć, jak jest pięć drużyn. Ciekawe jak tam mojego teammate'a. No ciekawe, czy ja tam jakoś żyje. Chyba tak, no żyje, to żyje. Jak chodzi o życie, no to żyje. Ale nie wiem, jak tam mu idzie. W ogóle tutaj dużo parkiepsów mają ci. Ej, jakby ta Nita do mnie podeszła, to nawet bym i tak jej nic nie zrobił. A wiecie dlaczego w ogóle zabija mi teammate'a? No słabo. Ale może ją zabiją, zobaczymy. E, no zabili ją chyba, albo to inną jakąś Nitę. Już cztery drużyny. E, a tej Nicie bym i tak na blisko nic nie zrobił, jak ma dziesięć power cubesów tak naprawdę, więc... No i w ogóle ta Rosa tam tak jest na dole i ja bym ją z chęcią zabił, jakby tu podeszła, ale nie wiem, czy tak zrobi. W ogóle kruk jej się odrodził, okej. Tu zaczął na pewno strzelać. No nie, najgorzej, ten Dynamike. No głupi kruk na, zdradził naszą pozycję, nie? Dawaj, e, dawaj na nich, Dynamike. Dobrze, dobrze, na nich. Na nich, Dynamike. Nie, kruk, nie rób tego. No nie, najgorzej. Tego kruka jakbym zabił, to by już był plus. No nic, minus siedem, ale może zagrajmy jeszcze jedną gierkę. Jest już jedenaście minut, ale no spróbujmy zagrać jeszcze jedną gierkę na duo. Może tym razem z jakimś teammate'em. Tutaj z kole- ze znajomych. Chyba nikt raczej nie ma nikogo do gry. No dobra. A więc spróbujmy jeszcze zagrać duo, jakieś z randomem. Nie będę teraz szukał żadnych teammate'ów. I tak jestem na plus w tym odcinku o trzy, więc nie ma na co narzekać. Yy, no ja tam i ta, się na pewno cieszę, że mam plus, yy, no w sensie winka. Winka na solo. Z tego się chyba najbardziej cieszę. Yy, no i ogólnie to Dynamike'a mi tutaj dali. Yy, dobrało mi i no całkiem spoko moim zdaniem. Dynamike jest dobry na tę mapę. O, w ogóle zabiję może tę Rosę. Tak, zabiłem ją. I jeszcze tą Shelly by się przydało podjechać, ale ma plaster. Ale tam mój Dynamike nawet ją mocno tam e, obija, więc wiecie co? Ja bym ją nawet sobie zabił. Albo podjadę tych tutaj i sobie ich poobijam. Dobra, zabity. I tego Leona jeszcze. Tego Leona jeszcze tutaj by się przydało. Tam Rosa go nawet podjeżdża, więc on już raczej nie ma szans. Yy, I zabijmy tę Rosę. Nie wiem czemu mam timer, ale tak po prostu. Niepotrzebnie daję tutaj niewidkę, ale sobie już podjadę. Dobra. Już miało ulta i w ogóle drugie miejsce. Drugie miejsce w tym momencie mamy. A to znaczy, że... Yy, a to znaczy, że mamy już plus siedem, czyli rekord tego odcinka, nawet dzisiejszy w ogóle, jest wyrównany. Oni mają aż trzynaście per cubesów, w ogóle Piper mają. Piper, powiem wam, że akurat dzisiaj nie widziałem zbyt dużo razy. O, Leon na niewidce nas podjechał.
Dobra. Mm, ten mój teammate ginie. Czyli bardzo słabo, ale zniszczę tego bota i może jakoś coś tutaj jeszcze ugram. Choć może być trudno. No tutaj przydałoby się tej Piper uciec, bo ona jest tutaj najgroźniejsza. A, dobra, uciekam. Oni myślą, że tu jestem, no i no byłem tutaj. I teraz tego Leona podjeżdżam. Aj, dobra. Drugie miejsce, nie, nie mieliśmy zbyt dużych szans. Okej. Myślę, że całkiem okej. Jestem na plus, na plus o dziesięć w tym odcinku. Czyli bardzo fajnie, bo mam plusa na odcinku, to dobrze. To bardzo fajnie pokazałem wam, jak tutaj gram, myślę. Szkoda, że sta- ze Star Powerem się nie przywróciło, ale po- mówiąc szczerze, raczej wolę tego Star Powera. Dobra, trzecie, czwarte to znaczy miejsce cały czas tutaj w Polsce i sto, które? sto trzydzieści osiem na globalu. Bardzo, bardzo ładnie, moi drodzy. Mm, no i co? To już chyba będzie koniec tego odcinka. Pokażę wam w ogóle jeszcze tutaj moich zadymiarzy, jak wyglądają, może najlepszych. Tutaj tak wbiłem, mam w planach jeszcze dzisiaj pograć Bibi, jak wbiję już Leona na osiemset, a to najprawdopodobniej zrobię zaraz po tym odcinku. A więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli się wam spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału i możecie napisać w komentarzach, ile wy macie na najlepszym waszym zadymiarzu. A więc pa!